Gdyby teraz zapytać Państwa, to nie chodzi o Was, ale powiedzmy no, osoby, które decydują w państwie, jaką Polska ma strategię za pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat? Podejrzewam, że żadnej. A przecież naród z taką tradycją, z taką kulturą, z takimi bogactwami naturalnymi największymi w Europie musi mieć ambicje, musi być liderem. Ale żeby być liderem, trzeba mieć wiedzę, trzeba mieć myśl i trzeba zamieniać ją w czyn. Pracując na emigracji i mając, to nie chodzi o chwalenie się, proszę Państwa, mając jakby bardzo duże osiągnięcia naukowe, wynalazki, patenty, funkcje kierownicze w organizacjach międzynarodowych. Pracowałem jako w O E C D, jako przedstawiciel Ministerstwa Przemysłu Polskiego, w Parlamencie Europejskim jako specjalista do, do spraw unifikacji wymiany danych. To całe doświadczenie, te wszystkie moje pomysły, rozwiązania, kiedy robiłem dla, dla firm francuskich, zawsze w umowie było zastrzeżenie, że to, co robię, mam prawo, będę miał prawo wykorzystać w Polsce. To było to właśnie moje myślenie. I, i wiecie, z jaką dumą ja jako Polak przystąpiłem do konkursu. Był taki konkurs ogłoszony. Przepraszam, to jest stawka prywatna, ale pokazuje myślenie. Właśnie myślenie, żeby się samo nie ograniczać. Mickiewicz i jego wiersz, który powtarzam wiele razy tygodniowo, mierz siły na zamiary, nie zamiar podług sił. We Francji ogłoszono konkurs na najlepszy system dla przyszłej środkowo-wschodniej Europy w zakresie komunikacji, baz danych, telematyki, telekomunikacji. I ja z moją paryską firmą wystartowałem. I wiecie, że wygrałem? A tam były największe potentaty światowe. I B M, Dell, miliony pracowników, świat. Wygrałem to. Zdobyłem ogromną nagrodę, pięć milionów dolarów. Daję słowo honoru, ani jeden grosik, cent nie przeznaczyłem na swoje sprawy. Wszystko poszło dla Polski. Powiedziałem sobie tak, mam jeden żołądek, on mi wystarczy. Kiedyś Polska będzie wolna. Żeby zmienić Polskę, trzeba zmienić myślenie tych młodych ludzi, nauczyć ich dumy, żeby polski uczeń wchodził do klasy jak Sarmata. Wiecie, że jeżdżę po szkołach, szczególnie w Polsce Południowej, na zaproszenie nauczycieli i mówię młodzieży właśnie o godności Polaków. I <laughs> takim małym sukcesem moim jest to, że jak wychodzą uczniowie, przychodzą naprzód tak, a potem wychodzą tak. To jest ta duma. A więc to jest drobna rzecz, ale to jest ważne. I teraz tak, prezydent wsłuchany w naród. Właśnie wsłuchany w naród, ale nie tylko ten naród żyjący, tylko ten wszechnaród nasz, który jest i w Polonii, i w Argentynie, i na Wyspach, i tam. Ta wszechpolska. Musimy myśleć kategoriami wszechpolski. Tak jak ciągle wracam do Mickiewicza, zespolmy myśli w jedno ognisko, w jedno ognisko duchy. Ile energii, ile inteligencji, ile środków materialnych jest w Polonii światowej. Ile fantastycznych ludzi, profesorów, rektorów uczelni, wynalazców pracujących w centrach kosmicznych, czy amerykańskich, czy francuskich. Ja wiele lat temu zrobiłem sobie taki trud, że przez dwa lata objechałem właściwie wszystkie organizacje polonijne na świecie. Wszystkie. Ze wszystkimi rozmawiałem. I proszę mi wierzyć, że to jest potencjał niesamowity. Wtedy naliczyłem dwa tysiące trzysta osób polskiego pochodzenia, którzy byli profesorami wyższych uczelni. Gdzie oni są? Wiecie, gdzie są? Tam, gdzie ich wysłał pierwszy Sejm. Nam się wydawało wolnej trzeciej Rzeczypospolitej. Została podjęta uchwała, że ludzie z emigracji nie mają prawa prezentować się w jakichkolwiek wyborach w Polsce. Wyobrażacie sobie? Sejm przyjął uchwałę, ustawę o zakazie prezentowania się. Tym Polakom, którzy tęsknili za ojczyzną przez wieki, chcieli wrócić z energią, pieniędzmi, zakazano. Dlatego za chwilę powiem o pewnych moich propozycjach dotyczących wyprostowania tych niesprawiedliwości. Jak wróciłem do Polski, oczywiście wrócić do Polski musiałem naprzód na francuskim paszporcie, bo prawda, władze się zastanawiały dwadzieścia lat, żeby mi w końcu dać paszport. dwadzieścia lat. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, po ogromnej manifestacji dwóch tysięcy ludzi tu w Warszawie, <laughs> dostałem z powrotem to, czego nikt mi nie ma prawa odebrać. Jedna rzecz. U-, umocnienie pozycji Polski. Wzmocnienie ambasad. Mamy piękne sale, pałace. Niektóre ambasady są rewelacyjne, tylko tam nie ma polskiego ducha. Tam nie ma polskiego, tam nawet jest antypolski duch. Wystarczy test przeprowadzić, zadzwonić do organizacji polonijnych w Australii, Nowej Zelandii, w Kanadzie, wam to samo powiedzą, co ja.
Tam nie ma polskiego ducha. A wielkość Polski mierzy się nie tylko wewnętrznym rynkiem, ale także jak nas widzą. Do tego stopnia, że czasami pod łukiem triumfalnym w Paryżu przychodzą przedstawiciele ambasady, jeżeli w ogóle przychodzą, ubrani tak, jakby z działki w kolorowych jakichś strojach chodzili. Kwestia kultury, kwestia pozycji. Polska musi być wielka, nie tylko ekonomią, nie tylko edukacją, ale także kulturą naszych dyplomatów. I teraz tak, żeby nie mówić więcej o wielkich pomysłach, to co, co bym po prostu, na, na czym bardzo by zależało. A więc pierwsza sprawa. I z moim przyjacielem, może tutaj są niektórzy, którzy go znali, wybitny działacz niepodległościowy Wojtek Ziembiński, nie wiem, czy są ludzie, którzy go znają. Wymyśliliśmy, jestem, wymyśliliśmy, że zrobimy pierwszy w historii Kongres Narodów Europy Środkowo-Wschodniej. Wolnych Narodów w Paryżu. Kongres ten się odbył z udziałem, to było w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Kongres się odbył z udziałem emigracyjnych rządów, które wtedy były. Był rząd polski z Londynu, był rząd ukraiński z Ukrainy, był rządy Chorwacji, Serbii, one jeszcze wtedy były. A z krajów, gdzie nie było, przyjechali upełnomocnieni przedstawiciele. I powołaliśmy tam Kongres Narodów Europy Środkowo-Wschodniej. Ja zostałem dyrektorem tego kongresu, ale z jakim zadaniem? W przyszłość. Dostałem takie zadanie, opracować system łączności taniej, łatwej, powszechnej, żeby te narody mogły się ze sobą komunikować społecznie, młodzież, szkoły, biznes, banki, bez miliardowych nakładów, linii dzierżawionych w oparciu o te systemy, te telefony, te druty, które są. I zrobiliśmy to. Po powrocie do Polski w dziewięćdziesiątym pierwszym roku zwołałem drugi Kongres Narodów Europy Środkowo-Wschodniej w Warszawie. I wiecie, jaki był sabotaż? Niesamowity. W, no, w nocy do centrum, które było w Warszawie Miedzeszynie, przybyła grupa czterdziestodwuosobowa z łomami, która wszystko rozwaliła. dwieście pokoi hotelowych, lampy, ławy, kafelki w łazienkach. Może to jest szczegół, ale dlaczego? O tym mówię. Bo tak zwani nasi przyjaciele, w cudzysłowie wrogowie, boją się tego, żeby Polska na podstawie swojej tradycji, tej jagiellońskiej, dawnej, Wielkiej Rzeczypospolitej, tolerancyjnej, nie odrodziła się. Co jest ważne? Jest wojna. Wszyscy mówią o wojnie, broń, co, ta, armaty, ale przecież wojna to ludzie, wojna to są dzieci, to są kobiety, to są osiedla. A więc wystąpiłbym z inicjatywą o kompleksowym systemie ochrony ludności cywilnej, z wykazem schronów, miejsc ewakuacji, miejsc ewaku- dróg, centrów medycznych, magazynów wody, żywności, żeby cały naród wiedział, bo teraz Nie ma żadnej wiedzy, w ogóle się o tym zupełnie nie myśli. W tej chwili to też wojna może być w zakresie bezpieczeństwa żywnościowego. O tym, jak chronić żywność, jak połączyć wszystkie organy, które mamy. Jest sanepid, jest inspekcja handlowa, pełna inspekcji, każda działa, a wiecie, jaką mamy często zatrutą żywność, prawda? Jak ona nie spełnia wymogów, jak wzrosła ilość raka, raka i innych chorób, że tak powiem, z tego powodu właśnie, że nie dbamy, w ogóle nie myślimy o bezpieczeństwie żywnościowym Polski. My wymieramy, my wymieramy. Bez wojny znikniemy za trzydzieści czterdzieści lat. Mamy ujemny przyrost naturalny. Codziennie umiera dziesięć tysięcy ludzi, a w telewizji, w mass mediach się dyskutuje o tym, kto co powiedział, a nie mówi się o rzeczach najważniejszych. Dwie rzeczy może na końcu tylko powiem. Jedna rzecz. Ustawa, uroczysta ustawa o przywróceniu obywatelstwa polskiego wszystkim Polakom, potomkom Polaków zesłanych, siłą oderwanych od ojczyzny, od pierwszego rozbioru Polski, powstania styczniowego, insurekcji listopadowego. Wszystkim z automatu. I jeszcze z głębokim ukłonem Rzeczypospolitej i przeproszeniem, że przez trzydzieści lat nikt o nich w ogóle nie pomyślał. Dano to po pierwsze około dziewięciu milionów ludzi w, w naszym wymierającym kraju. Dano to pełno młodzieży kresowej, która wspaniale zna historię Polski, kocha i marzy o powrocie do Polski. A więc ustawa o przywróceniu obywatelstwa. I jeszcze jedna rzecz, to już ostatnia, w której się kiedyś zaangażowałem w dziewięćdziesiątym ósmym roku, ustawa o przywróceniu ciągłości między drugą a trzecią Rzeczypospolitą. Dlaczego? Bo teraz my teoretycznie śpiewamy Polska ma tam tysiąc. Nie, ta Polska, ta trzecia Rzeczypospolita ma czas od czterdziestego czwartego roku, bo uznała ciągłość z przestępczym rządem, który tu na czołgach przyjechał, prawda? I się tu usadowił, bo trzecia R P uznała ciągłość z kim? Z P R L-em, a nie z drugą Rzeczypospolitą. To jest wcale nieważne, bo na przykład nawet występując o roszczenia, jakieś państwo nas napadło, ostatnio, jakieś państwo nas napadło, na przykład Niemcy. My występujemy o roszczenia, mówię, przepraszam bardzo, myśmy napadli drugą Rzeczypospolitą. Państwo uznali ciągłość z P R L-em, myśmy na P R L nie napadali, prawda? A więc dlaczego to mówię? To są rzeczy niezwykle ważne i raz udało się w Senacie prywatną inicjatywę z senatorem Andrzejewskim przeprowadzić, że Senat trzeciej Rzeczypospolitej uznał ciągłość, przywrócenie ciągłości między drugą a trzecią Rzeczypospolitą, przegłosował. Zostało to jako uchwała dwieście opublikowana w Dzienniku Urzędowym, tylko potem kto, kto zablokował? Sejm trzeciej Rzeczypospolitej.
Przyszły prezydent powinien zaproponować nowy model bezpieczeństwa i współpracy w Europie. Taki, który wykluczy wojnę jako sposób na rozwiązywanie konfliktów. Bo to jest wojna i ci, którzy ją wywołują, niekoniecznie bezpośrednio, często jako inspiratorzy, to są ludzie prymitywni.
Bo ludzie rozumni robią wszystko, budują tak ład międzynarodowy, żeby do wojny nie dopuścić. A kiedy ta wojna nastąpi, żeby zadziałały mechanizmy, które natychmiast rozbrajają wal- walczące strony. To jest polskie przesłanie. Jeżeli, jeżeli tą drogą pójdziemy, Polska może się wyróżnić, może być liderem nie tylko tej wspólnoty krajów środkowoeuropejskich, ale liderem tej odradzającej się Europy, do której należymy i tęsknimy, żeby wróciła ona do swoich korzeni.
Stoimy na zakręcie dziejów. Polska, nasza ojczyzna, znalazła się w ogromnym niebezpieczeństwie. Grozi nam nie tylko trzecia wojna światowa, ale i wepchnięcie naszego kraju do wojny. Jeżeli mówię dzisiaj, że Polska może być wepchnięta w cudzą wojnę, w nie naszą wojnę, a powtarzam to od samego początku, to nie nasza wojna, ani ta na Ukrainie, ani ta w Palestynie. W Palestynie dzieje się ludobójstwo. To jest coś, czego boją się pomyśleć o takich słowach przedstawiciele pookrągłostołowego establishmentu. Ja wychodzę i z otwartą przyłbicą, szanowni państwo, mówię tak, w Palestynie Izrael dokonuje ludobójstwa. To jest zbrodnia przeciwko ludzkości. Wojna na Ukrainie to jest nie nasza wojna. Ponad trzysta miliardów złotych z budżetu nas wszystkich, z naszych kieszeni zostało przekazanych oligarchom ukraińskim. Proponuję strategię. Strategię realizmu, ale nie fałszywego realizmu, który mówi o tym, że Polska jest skazana na wojnę, że Polska musi wejść w konfrontację z Rosją, że Polska musi być w Unii Europejskiej, bo jak nie będzie, to będzie po nas, bo jesteśmy za słabi, za głupi, żeby być poza Unią Europejską. Ja mówię, Europa ojczyzn tak, Europa federalna nie. Sprzeciwiam się pomysłowi Stanów Zjednoczonych Europy i mówię tak, jeżeli nie możemy zatrzymać tego szaleństwa w dziedzinie narzucania nam dyktatu szczepionkowego, w dziedzinie narzucania nam międzynarodowego traktatu pandemicznego, jeżeli nie jesteśmy w stanie zatrzymać rosnącego rewizjonizmu niemieckiego i rosnącego szowinizmu ukraińskiego, musimy postawić na Realizm suwerenny, strategia realizmu suwerennego, a zatem odrzucenie dyktatu obcych mocarstw. Bezpieczeństwo państwa polskiego nie może wisieć na klamce w Waszyngtonie, w Tel Awiwie, w Berlinie, Moskwie czy w Pekinie. Polska musi prowadzić politykę, strategię wielowektorową. Jesteśmy w Europie i nas nikt stąd nie wygoni. Jesteśmy częścią cywilizacji europejskiej od początku istnienia państwa polskiego i przynależność do takiej czy innej organizacji jest absolutnie poza tym. To, że Polska jest dzisiaj w Unii Europejskiej, nie znaczy, że nie możemy dokonać polexitu. Jak najbardziej możemy, tak jak powinniśmy nawiązywać kontakty nie tylko w Europie handlowe, ale z globalnym południem, z grupą BRICS, z Szanghajską Organizacją Współpracy. Mówiąc, to nie nasza wojna, proponuję politykę zero wrogów wśród sąsiadów, jak najszybszą normalizację relacji z Rosją i Białorusią. To są nasi partnerzy handlowi. Jeżeli ktokolwiek mówi, że Polska jest jakąkolwiek strefą zgniotu, że Polska jest skazana na wojnę, że Polska musi wspierać Izrael, dawać obywatelstwo obywatelom Izraela, to ja mówię nie. Stop takiej polityce. Ale polityka zero wrogów wśród sąsiadów to nie oznacza uległości względem Moskwy, Mińska czy Kijowa. To jest polityka twardego stania na ziemi, realizmu suwerennego i równoważenia wpływów mocarstw. To jest polityka, strategia twardej obrony polskiego interesu narodowego. Dobre relacje z Ukrainą są możliwe dopiero wtedy, kiedy nastąpią masowe ekshumacje polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa na narodzie polskim. Dobre stosunki z Ukrainą będą możliwe dopiero wtedy, kiedy my damy taki nacisk dyplomatyczny i gospodarczy na Ukrainę, że skończy się kult ludobójców i zbrodniarzy, takich jak Bandera, Szuchewycz, ludobójcza organizacja ukraińskich nacjonalistów czy U P A. Penalizacja banderyzmu jest warunkiem niezbędnym do normalizacji relacji z Ukrainą. Przeprosiny, zadośćuczynienie, masowe ekshumacje, godne upamiętnienie i odcięcie się grubą kreską od jakiegokolwiek dziedzictwa banderyzmu.
Szanowni Państwo, oprócz tego programu warto, muszę to powiedzieć, że Polska musi za wszelką cenę bronić swojej suwerenności na polach takich jak bezpieczeństwo żywnościowe, jak bezpieczeństwo finansowe. Mówię stop amerykanizacji polskiej racji stanu. Mówię stop wspierania Izraela. Mówię, to nie nasza wojna. Niech żyje wolna, suwerenna, niepodległa Polska.
Poczuć kłamstwo, w tobie nadzieja. Zacznij od siebie, to wszystko zmienia.